Dzień dobry, Magda Bałkowiec. Średnia kara za łamanie prawa pracy nakładana przez sądy wynosi dwa tysiące złotych. Czy w takim razie opłaca się łamać prawo pracy? A ze mną w studiu pan Piotr Szumlewicz, O P Z Z i pan Robert Lisicki, Konfederacja
Witam.
Witam.
Lewiatan. Dzień dobry. E, Czy zgodzi się pan ze zdaniem, e, że opłaca się łamać prawa pracy? To powiedzieli inspektorzy badający to zjawisko.
To znaczy, to jest źle postawione tak naprawdę pytanie, ponieważ kwestia kary, tych sankcji...
To może doprecyzuję. Opłaca się, ponieważ te grzywny wliczają się po prostu w koszty działalności firmy. I to jest dwa tysiące złotych w skali roku. Nie jest to tak dużo dla większych firm, e, jak koszty związane z, może z przestrzeganiem e, umów na przykład.
Znaczy, dwa słowa wyjaśnienia. A charakter sankcji, jaki mam przewidziany w prawie pracy, to są sankcje wykroczeniowe. One tak naprawdę zależą od stopnia naruszenia przepisów, e, winy, szkody, jaka została wyrządzona. Jest szereg elementów, które inspektor pracy, a następnie sąd, jeżeli w ogóle mówimy o grzywnie, a nie postępowaniu mandatowym, jest branych pod uwagę. W kodeksie pracy obecnie te grzywny mogą sięgać nawet trzydziestu tysięcy złotych. I tak naprawdę to nie jest mało.
Ale e, przy-, tak, mogą sięgać, ale zero takich kar e, sąd nałożył w ubiegłym roku.
Dzisiejsza prasa donosiła chyba, że jeden czy dwa przypadki były.
Nie, dziewiętnaście, pięć tysięcy złotych, a zero, trzydzieści tysięcy.
piętnaście. Okej, tylko to jest tak naprawdę pytanie, ponieważ inspektorzy pracy i sądy, rozumiem, że były składane wnioski o wysokie kary. Zresztą, szanowni państwo, kara jest nakładana na pracodawcę bądź osobę działającą w jego imieniu. Zagrożenie sumą trzydziestu tysięcy złotych raczej nie jest małe.
Znaczy, jeśli można, wydaje mi się.
I tylko dwa słowa jeszcze, jeżeli skończyłbym ten wątek.
Mhm.
Dlatego to jest pytanie też tak naprawdę. Rozumiem, że sądy, które widziały każdy przypadek i badały go przypadek po przypadku, jeżeli mówimy o grzywnie, a nie o postępowaniu mandatowym, stwierdzały, że stopień naruszenia przepisów e, był taki, a nie inny. I tak naprawdę pozostawiamy to ocenie sądu. Trudno jest mówić o mechanicznym nakładaniu wysokości kary.
Kary w Polsce należą do najniższych w Unii Europejskiej, jak chodzi o rynek pracy. W krajach nawet o porównywalnym poziomie gospodarki co Polska, te kary są o wiele wyższe. I przy okazji niestety dane Państwowej Inspekcji Pracy pokazują, że pracodawcy, no, mówiąc brutalnie, mają prawo w głębokim poważaniu, dlatego że skala łamania przepisów jest gigantyczna, w tym chociażby ponad dwadzieścia procent umów zlecenie powinno być umowami etatowymi, bardzo dużo przypadków łamania praw pracowniczych odnośnie wypłaty za nadgodziny, bardzo dużo przypadków niewypłacania pensji za czas, również kwestie w ogóle, w ogóle związane z legalnością zatrudnienia. Niestety okazuje się, że według danych P I P u no, około połowy firm w Polsce łamie przepisy i co więcej, co więcej, kary są bardzo niewielkie, a na dodatek skala kontroli jest bardzo mała.
A takie małe kary zachęcają.
Na szczęście teraz jest dyskusja, żeby wreszcie w ogóle Państwowa Inspekcja Pracy mogła kontrolować bez zapowiedzi. To był jakiś kuriozum na skalę światową, że Państwowa Inspekcja Pracy zapowiadała, że ona za tydzień zrobi kontrolę. To w, na tej zasadzie to również organizacje mafijne mogły się przez tydzień przygotować, więc mi się wydaje, że rzeczywiście skala, skala ostatnie zdanie, nie, ale, ale mówię o organizacjach, okej, ale mówię o tym, że, że są organizacje przestępcze, również niekiedy związane z nim
Znaczy nie chciałbym zrównywać pracodawców do organizacji mafijnych, bo ta dyskusja idzie w jakimś dziwnym kierunku trochę.
No ale tak, może nie, porównaj, nie porównujmy faktycznie pracodawców.
organizacje gospodarcze, ale chodzi nie, ale mi chodzi o sam mechanizm. Chodzi mi o mechanizm, zgodnie z którym instancja kontrolna daje firmie tydzień na przygotowanie się. To jest coś niesamowitego. Jeżeli, jeżeli są te nieprawidłowości, to można po prostu je schować pod dywan. Więc wydaje mi się, że w Polsce są, odpowiadając na pani pytanie, bardzo niskie kary, bardzo niska skala kontroli i bardzo niskie uprawnienia instancji kontrolnej, dlatego O P Z Z jest radykalnie za zwiększeniem kompetencji Państwowej Inspekcji Pracy, zwiększenia wydatków na Państwową Inspekcję Pracy, podwyższenia kar dla nieuczciwych pracodawców i oczywiście radykalnego ograniczenia umów cywilnoprawnych, co się też z tym wiąże, radykalnego zwiększenia roli związków zawodowych.
Jeszcze Lewiatan, pan coś jeszcze doda?
Tak, znaczy po pierwsze, tak, tak jak już powiedzieliśmy na samym początku, mamy tą karę w wysokości do trzydziestu tysięcy. Nie wiem, czy były badane przypadek po przypadku, dlaczego sąd zasądza niższą tak naprawdę karę grzywny. Czy my to wiemy tak naprawdę, obserwując te przypadki? Nie wiem, no sądy badają. Nie możemy wprowadzać mechanicznego kwoty, że od trzydziestu tysięcy do sześćdziesięciu tysięcy.
No tak, ale my tutaj dyskutujemy o tych niskich karach. Nie mówimy, że to źle, dobrze, tylko pytamy.
Więc teraz druga sprawa tak naprawdę. Proszę zwrócić uwagę też na pewną złożoność instytucji prawa pracy. My też nie mamy tak naprawdę przeświadczenia. Sprawozdanie Inspekcji Pracy z dwa tysiące czternastego roku, bodajże około, e, nie chcę w tej chwili skłamać, około dwudziestu tysięcy postępowań w zakresie wykroczeń zostało wszczętych tak naprawdę. E, nie wiemy, jakie to są przypadki, mówiąc od, drob-, od drobnych przypadków tak naprawdę, kiedy pracodawca nie jest zorientowany w przepisach prawa pracy, do nagannych i bezdyskusyjnie takich przypadków, kiedy dochodzi do uporczywego łamania podstawowych uprawnień pracowników. Ale o tych przypadkach rozumiem, że nie mówimy, bo one zasługują na naganne, na naganną ocenę. Natomiast kwestia jest tego typu, że te przepisy prawa pracy, nie wiem, czy się zgodzimy, one są złożone.
Tylko pamiętajmy o tym, że P I P kontroli przeprowadził w tym dwa tysiące czternastym roku około siedemdziesiąt tysięcy firm zbadał, a firm w Polsce różne są szacunki, ale powiedzmy rzędu dwa miliony, czyli P I P kontroluje kilka procent firm, cała reszta niestety, szczególnie tych drobnych, to jest samowolka i boję się, że skala łamania praw pracowniczych jest tam gigantyczna.
Tak. I tym zakończmy, żeby właśnie, tak jak pan powiedział, ten wniosek państwa o zwiększenie kontroli Państwowej Inspekcji Pracy, żeby do tego doszło i może wtedy będzie mniej nadużyć. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.